Siemanko, chciałem Wam podziękować za ciepły odbiór mojego e, pierwszego e-booka. No moi drodzy, dziękuję za tutaj e, każdej osobie, która zakupiła go. No i mam nadzieję, że cieszycie się z tego produktu i będzie to no, fajny prezent dla Waszych dzieci i będziecie mogli wdrażać z niego informacje. Ja Was cieplutko zachęcam do kupowania. Kto może, niech sobie kupi, zakupi i wdraża ze swoimi pociechami. Bo pamiętajcie, oszczędzanie, inwestowanie może dać nam wolność. Pozdrawiam serdecznie. Procent składany to magia. Sprawia, że Twoje pieniądze zaczynają rosnąć, rozmnażać się. Chcesz nauczyć swoje dziecko? Zapraszam. Już pokazuję, jak to zrobić w najnowszym e-booku.